Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Brawl Stars na tym kanale, dokładnie w drugim, więc co dzisiaj robimy? Dzisiaj na pewno może odblokujemy pana Byrona. Trochę pograłem, no chyba nie trochę. <laughs> Mam tutaj trzy nagrody, znaczy tam był jeden star, tutaj cztery. Jeszcze w sklepie coś mamy, ale co jest w nowościach? Wiem, że jest Brawl Talk, więc Brawl Talk, dobra, wiem, że jest. Ale dzisiaj zajmiemy się gierkami tylko. Ogólnie powiem, jakie są nowości, jak nie wiecie, to nowości to tam będzie Star Drop nowy i będzie nowa rzadkość Star Dropa i będzie jeszcze tam chyba tam, poczekajcie, muszę sobie przypomnieć, tam będzie kurczaczki, nowy zadymiarz, trio do Willow. Nie mam Willow, więc wam nie pokażę. <laughs> Nie mam Willow, ale no będzie nowa postać w najbliższym tygodniu, tak można chyba to uznać. Dobra, ale teraz zajmiemy się za odbieranie nagród. Najpierw zaczniemy od Star Dropów. Dobra, zacznijmy od tych. Dobra.
Rare.
Rzadki. 20 punktów mocy, których nie da się skipnąć. Dobra, kolejny.
Super rare.
Rzadki, monety. Monety akurat mi się przydadzą, bo zbieram na hiperdoładowanie do... O kurde, muszę zdechnąć do tego Edgara, więc zbieram sobie.
Super rare.
Co? Z bardzo rzadkiego. No fajne. Fajne.
Rare.
Dobra, muszę to przedostatni star drop. Tutaj mamy. A, muszę odebrać, dobra. Mój pierwszy, ostatni star drop.
Rare.
Teraz
Try some snake oil extract.
największy moment. Odbieramy sobie 300 kredytów, żeby odblokować nowego zadymiarza.
Dobra.
Try some snake oil extract.
Byron! Mogę przełączyć? Nie. Ja chcę Byrona. To jest dziwny wybór, ale ja chcę Byrona. Dobra, do dzieła. Bardzo rzadka postać.
This could get dangerous.
No dobra. Więc dzisiaj się zajmiemy Byronem. Nowa postać. 32 zadymiarzy? A ja miałem 33? Dobra, może źle liczę.
How unfortunate.
Pewnie te pierwsze, że źle liczę.
Enjoy your treat.
Aha, nie mam monet. Jakie są fajne? A, dobra.
Try my latest concoction.
Ten jest mega fajny.
Pathetic!
Bo jest nie legendarny, tylko jest ten.
Try some snake oil extract.
No, jak to się nazywa, Boże? Mityczny ten skin, więc nie mogę.
Potential satisfaction guaranteed.
Ale zagramy sobie grę solo. I wypróbujemy Byrona, bo ja nigdy nim nie grałem. Mówię, że to jest moje nowe konto. Znaczy najlepsze z tych, co miałem na razie. Więc się cieszę. Dobra.
Potential satisfaction guaranteed.
O nie, dobra, o nie, on ma daleki atak. Dobra, ja muszę się nim nauczyć grać, widzowie. Tutaj jest El Primo.
That was a big mistake.
Nie zabije mnie.
Try my latest concoction.
No chodź tutaj, śmierdzielku. Zabiłem! Mam na czwartym levelu tę postać, więc się nie dziwcie, że tak słabo bije.
Try some snake oil extract.
Dobra. Dzisiaj trochę zaatakuję coś Edgarem.
Enjoy your treat.
Wygram to! Dobra, widzowie, kolejny odcinek. Gra. Ile misji? Ej, może jeszcze jakiegoś Star Dropa sobie odblokujemy. O.
Rare.
Monety! Yes! Nigdy się tak nie cieszyłem z monet. Wiecie dlaczego, bo mogę.
The reptiles are growing restless.
Nie gadajcie, że mi brakuje 10 monet. Nie, to są jaja jakieś, widzowie.
To są jaja. Dobra, postać przetestowano, więc teraz
So awesome. This is so lame.
po prostu zagrajmy.
I could do this if I wanted to.
Zagramy sobie grę piłki nożnej na Edgarze. No, można powiedzieć, że fajnie.
Whatever.
A ja sobie ustawię nową ikonę, którą kupiliśmy wczoraj. Od tej Bibi. Dobra. I teraz zagrajmy kolejną grę. Dobra. O, mamy Spike'a. No. Jakby tak nie myśleć, to mamy łatwy team do pokonania.
YOLO, woo!
Tutaj sobie oczywiście kampię jak Edgar. Edgar.
Get away from me!
Co? On mnie zabił? Nie no, tak nie można.
YOLO, woo!
Chodźcie tutaj, mały śmierdziele.
Get away from me!
Kurde. Muszę wybić piłkę, bo on mocno bije.
Don't touch the scar! Wow, you are so awesome.
Jasny gwint. Kurde, nie da się skupić. Dawaj.
Back on the grind. I'm lagging.
Jestem mega słabym Edgarem, widzowie.
No way!
Nie, no tej szelki nie zabiłem. Nie no, się rozwala. Nubek.
I could do this if I wanted to.
Ja zapomniałem.
Don't touch the scar.
Nazwisko. Fajnie.
Lol.
Jezu, się zbugowałem. Ja. <laughs>
You can't make me!
Chodź tutaj, śmierdzielu.
Ew! So lame.
Jestem naprawdę słabym Edgarem. Widzowie,
Boring!
kurde. On jest za mocny.
You can't make me!
W sumie się nie dziwię. Jasny.
Don't touch the scar! So lame.
Mamo, ja nie no, jasne, nie no.
Boring!
No dobra. Ja mam to gdzieś.
I could do this if I wanted to.
Co my tutaj możemy zrobić jeszcze? Na pewno możemy sobie zagrać. A która to jest moja mityczna postać? Raz, dwa, trzy, cztery. Czwarta mityczna postać? No, no, no.
Next time, try my excellent potential satisfaction guaranteed.
Dobra. Nie no, będę próbować. Dobra, może być on dobry, bo jak się rzuci tego ulta na nich wszystkich, to oni będą wolno chodzić. Nie no, już widzę, że jest taki problem. Mam, ja.
The reptiles are growing restless.
Próbujemy. Próbujemy, zobaczymy. Jak to dobrze.
Contract.
Się dziwię, że mam takich nubków.
Try some snake oil extract.
Znaczy, przeciwko nubkom bały.
This could get dangerous.
This cannot be!
E? No idź pod to!
You want a brawl?
A! Zapomniałem, że
Try some snake oil extract. Take this at your peril.
ale zabiłem!
How unfortunate.
Ja zabiłem, czaicie to?
Victory!
Nową postacią.
Sensation!
Nie mogę wam pokazać, jak się wyskilowałem na...
Sign here with your life.
Gdzie ta Bibi? O, tutaj. Na Bibi.
Chew on this! Nails hard as a rock.
Nie, no nie to. Mogę wyjść? Nie mogę. Dobra, widzowie, szybki skip. A nie mogę. Dobra, widzowie, więc zagrajmy tutaj sobie grę.
Smack attack!
Niechcący.
Cool it!
Nie zmieniłem.
Like out.
Ja, ale ja się wystraszyłem. Nie no, ja bym to strzelił.
Tough as nails, hard as a rock.
Widzowie.
Cool it! Face bubble! Baby, bye-bye.
Baby, bye bye. No to w krzakach jest kitrał.
I need batter up!
No dobra. Podaj mi piłkę.
You made a swing and miss.
Gdzie?
Mr. Bat wants to play.
Byśmy teraz mieli dwa gole, ale no, nikt nas nie zabił. Dobra. I teraz ostatnia gra. I wygramy.
Can't touch this.
Ej, mam 200.
Somebody order a knuckle sandwich?
Dobra, pokażę wam, no tutaj jak się skierowałem. O, panie.
Dobra. Widzowie, zaczynamy. O nie! Ja miałem taką dobrą mapę.
Hey, show some respect. Strike out.
Dobra, widzowie, w ogóle się nie wyskilowałem na Bibi. Więc. I co? Wygraliśmy? Znaczy, pierwszą rundę wygraliśmy. Jak? Nie chcę wiedzieć.
Watch it, nerd! Oh my gosh!
Boże, jasny. Trzeba gadać. A jak ona wygra 1 na 3, to jest mistrzem. Jest, dobra. A to może być Tara. Dobra, Rosa jest. No wszystko padło, jak się. <laughs> Uciekła. Noob. No to dobra. No, to będzie trwało wieki. Ja, jak ona to wygra? Jest mocno. Wygrała! Dobra, widzowie, tym akcentem widzowie kończymy odcinek dzisiejszy.
I love you, Mr. Bat.
Więc do widzenia, jak to mawia, o kurde, nieźle. Więc widzowie, jak to mawiał, do widzenia, ślepa gienia.